Ale miałam farta, że udało mi się znaleźć tą dynię na cukierki. Do tego jest podświetlana, jak normalnie na amerykańskich filmach. Dzięki tobie zdobędę masę cukierków. Mamo, mamy jakąś inną torbę niż świąteczną? Przydałoby się zamówić strój na Halloween. Najlepiej jakby był kobiecy i seksowny. Może jakaś superbohaterka? I do tego tani i wysyłka 24 godziny. Zamawiaj. <laughs> Czemu wszystkie te stroje są takie drogie? W tym będę wyglądać dziwnie, w tym za staro, a tego to już ewidentnie nie założę. A może ubiorę coś z zeszłego roku? Nie no, nie mogę być kolejny raz z rzędu myszką Miki. Ile można? Już wszyscy to znają. Albo po prostu zamówię coś tańszego za granicą. O, dostałam paczkę. Mój strój na Halloween, ale szybko dotarł. Super, przyszedł mój strój na Halloween. Szkoda tylko, że po czasie i założę go dopiero za rok. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. O! Naprawdę dobry materiał. Fajnie to wygląda. Są wszystkie detale. Super. Nawet koronę mam. Jak za tą cenę, to naprawdę dobry zakup. Idę się przebrać. No otwórz się. Kto to pakuje? Fu, ale to śmierdzi plastikiem. Straszne. No Gucci to to nie jest. I wszędzie się pruje. A tu ma chyba dziurę. Dobra, idę to przymierzyć. No, ładnie wygląda, dopasowany. Super. Wszyscy będą się za mną oglądać. O to właśnie chodziło. Ale strasznie wyglądam. Dokładnie mam tę moc, mam tę moc. Będę płakać w tym całą noc. W tym roku zrobię najlepsze dekoracje halloweenowe, jakie tylko mogę. Moim znajomym pospadają buty, jak tylko wyjdą na imprezę.
Hejka! Kiedy będą inni?
Hej, już są wszyscy.
A, okej. Fajne dekoracje.
A, dzięki. Obraz ukradłam babci. To zrobiłam z waty, a pająka kupiłam w lumpeksie za 5 zł.
Nie, nie, <laughs> fajne, fajne.
Cukierek albo psikus. Cukierek albo psikus. Jej! Mam tyle cukierków, że nie będę musiała jeść nic innego przez kilka dni. Dostałam jedynie dwa najtańsze cukierki i otwartą miętówkę. Ale i tak to zjem. Babciu, dasz mi krople żołądkowe. Jest mi strasznie niedobrze.
A widzisz, mówiłam ci, jakieś szatańskie święta obchodzisz, no i teraz masz.
No i dlatego myślę, że kupię tego pieska sobie.
Tak?
O Boże, tam jest ręka?
Chyba tak.
Ja się kręcę!
Ale cię wrobiłam.
Nienawidzę cię!
No siemka.
Serio? O, miałaś dobry pomysł z oglądaniem tych horrorów.
No, chyba dzisiaj nie zasnę.
Serio? Zombie bobry?
Ponoć bardzo dobry film.
Ta. Klasy B albo Z.
Popcornu?
Nie, dzięki. To co? Może będziemy wywoływać duchy? Mamy świeczkę.
Wiesz co, wydaje mi się, że to nie jest dobry pomysł i chyba nie powinniśmy tego robić.
No dobra. To może planszówki.
O, to mi się już podoba.
O, okej. To co? Może będziemy wywoływać duchy?
No, w sumie czemu nie? Nigdy tego nie robiłam.
To dawaj. Wiem, kiedy umrzesz.
Mamo!
Dobry pomysł z ogląd...
Może raz.
Fu, wyciągnąłem to z buzi.
Sorry. A tego to już ewidentnie nie założę. Jeszcze raz. <clears throat>
10 000 w portfelu, w pięciogwiazdkowym hotelu.
Jeszcze raz. To mi się już podoba.
O, okej. <laughs> I co? Straszne to.
Okropne. No właśnie chciałam tak zaakcentować to.
Okropne. Boże, to pachnie jak krem Nivea.
Darek!
Darek, zobacz!
Dzięki Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapeczki w górę. Mam nadzieję, że się nie pogniewacie z racji tego, iż odcinek pojawił się dzień po Halloween, ale tak akurat wyszło, więc tak czy siak mam nadzieję, że Wam się podoba. Klikajcie subskrybuj, o ile jeszcze tego nie robicie. Chciałam Wam też powiedzieć, że ruszyła specjalna sprzedaż moich czapek. Jest to edycja limitowana i jeśli teraz ją zamówicie, to już nikt inny później jej nie będzie miał i jakby to będzie taka jedyna opcja, żeby ją teraz zamówić. Sprzedaż trwa jeszcze przez 1,5 tygodnia i link do mojego sklepu będziecie mieć na dole w opisie. A do tego, tak jak widzicie, ostatnio jest trochę mniej filmów, ponieważ byłam na wakacjach, teraz wróciłam i praktycznie znowu za 2 dni wyjeżdżam na tydzień, ale jeśli chcecie zobaczyć, co się tak naprawdę dzieje w moim życiu, to wpadajcie na Instagrama, bo na razie jeszcze nie mogę Wam zdradzić, gdzie jadę i po co, ale uwierzcie mi, że Wam się to spodoba, więc wbijajcie na mojego Instagrama, nazwa jest tutaj. No i oczywiście, jak już od razu wrócę, to ruszamy z kolejną dawką filmów i będzie coraz ich więcej, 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 więc szykujcie się na to i przygotowujcie. Dobra, w takim razie dzięki Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia i pa pa!